Marek Dochnal wygrał, Zbigniew Góra dopiero walczy o odszkodowanie. Był ścigany za morderstwo. Złapali go, usłyszał wyrok. 25 lat pozbawienia wolności. W areszcie spędził 3 lata. Został uniewinniony, ale jego życie stało się koszmarem. Żona zażądała rozwodu, znajomi, wierząc w wyrok sądu, zerwali z nim kontakty. Stracił wszystko, na co pracował całe życie. Teraz walczy o zadośćuczynienie. Jednak prokuratura odmówiła śledztwa. Zbigniew Góra nie traci jednak nadziei. Joanna Maraszek.
Tak działa nasz wymiar sprawiedliwości.
Dziś swoją historię opowiada ze spokojem.
Problemy zaczęły się od porannego stukania do drzwi, później aresztowania.
Wtedy dowiedział się, że jest podejrzany o morderstwo. Pierwsza myśl – pomyłka, która szybko wyjdzie na jaw. Niestety, sąd przychylił się do prokuratorskiego aktu oskarżenia.
Zbigniew G. został uznany za winnego popełnienia zarzucanego mu przestępstwa, za co wymierzono mu karę 25 lat pozbawienia wolności.
Musiał pogodzić się z myślą, że stracił to, na co pracował całe życie. Jednak wciąż miał nadzieję, że dowiedzie prawdy. Po 3 latach starań, setkach odwołań i próśb udało się.
Ślady DNA przy ponownym badaniu, przy wykorzystaniu najnowocześniejszych technik badawczych utwierdziły sąd apelacyjny w przekonaniu, że wyrok sądu pierwszej instancji co do tego, że oskarżony nie popełnił zarzucanego mu przestępstwa, jest słuszny.
Wtedy wszystko się zmieniło.
W trakcie aresztowania żona rozwiodła się ze mną. Dzisiaj jesteśmy z powrotem razem, jesteśmy znowu rodziną, troszeczkę po przejściach.
Koszmarny sen minął, ale uniewinnienie było dopiero początkiem. Teraz pan Zbigniew stara się o odszkodowanie i ukaranie osób odpowiedzialnych za feralną pomyłkę wymiaru sprawiedliwości.
Fundacja złożyła zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa, gdzie bardzo dokładnie wymieniliśmy wszystkie naruszenia prawa. Co więcej, pokazaliśmy dowody, że funkcjonariusze w jakiś sposób mataczyli czy wpływali na materiał dowodowy podczas tej sprawy.
Ale udowodnienie tego nie będzie łatwe. Decyzja prokuratury okręgowej w Radomiu daje do myślenia, a jej uzasadnienie budzi poważne wątpliwości ekspertów. Zawiadamiam, że prokuratura odmówiła wszczęcia śledztwa w sprawie przekroczenia uprawnień oraz niedopełnienia obowiązków przez funkcjonariuszy publicznych na szkodę Zbigniewa Góry.
Stwierdzili, że nastąpiło przedawnienie. Czyli w tym momencie zdaniem prokuratury można człowieka zamknąć do aresztu niewinnie, można mataczyć w materiale dowodowym, można preparować dowody. Wystarczy później tego człowieka kilka lat potrzymać w areszcie, wypuścić i praktycznie winnych już nie można rozliczyć, ponieważ następuje przedawnienie.
Przykro jest żyć w kraju, w którym nie ma dokąd pójść, jeżeli człowiekowi się krzywda dzieje. Człowiekowi, który żyje uczciwie, który płaci podatki, który powinien czuć, że ma jakąś nagrodę za to, że jest uczciwy.
Teraz pozostaje tylko skomplikowana i czasochłonna walka o odszkodowanie. Joanna Maraszek, Superstacja.